Cześć, witam serdecznie. Nie, to jeszcze nie jest to obiecane wideo, które zapowiadałam ostatnio, dotyczące fizyki kwantowej, a pośrednio także kwestii Boga. W tej chwili tylko taka szybka, nagła refleksja, która mnie naszła. I w pierwszej kolejności ją publikuję, ponieważ jest to szybsze, prostsze wideo w realizacji, a chcę za chwilę montować filmik na temat diety barw dla psów i kotów, czyli diety opartej przede wszystkim na surowym mięsie. A temat został wywołany oczywiście przez dyskusję pod ostatnim filmem. Ukaże się na kanale Dieta Przyszłości. Gorąco polecam, zapraszam. A teraz dzisiejszy temat, refleksja. Czy świnia, czy szczur może okazać się Bogiem, albo co najmniej aniołem? Dlaczego o to pytam? Ponieważ ludzie z taką pewnością, niezachwianą wręcz pewnością, twierdzą, że zwierzęta pozaludzkie to istoty niższe niż my. Są tacy pewni, jakby co najmniej mieli dostęp do wszystkich tajemnic wszechświata, do zakamarków umysłu Boga i jego najskrytszych myśli i wiedzieli, kim są te dusze, które my obserwujemy i spotykamy jako myszy, szczury, świnie, które wręcz lądują na naszych talerzach. A do świni dokładam celowo szczura, dlatego że z taką lekkością wydaje nam się, że mamy prawo karmić nimi nasze pupile. Zmroziło mnie to, absolutnie mnie zwaliło z nóg, kiedy się dowiedziałam, że nawet weganie są w stanie karmić swoje koty dietą tak zwaną whole prey, czyli są w stanie zapłacić za skatowanie wielu, naprawdę wielu istot po to, aby nakarmić swojego pupila. Dlaczego uważasz, że masz prawo dysponować życiem szczura? Ja akurat jestem zakochana w szczurach, odkąd mam zaszczyt je obserwować w swoim domu. Są to istoty tak empatyczne, tak czułe i tak mądre, kreatywne, że naprawdę patrzę na nie z zachwytem. Ale to nie o tym dziś. Chodzi mi o nasz stopień wiedzy na temat pochodzenia tych dusz. Co o nich wiemy. Nigdy dotąd nie opowiadałam, jakie momenty były tymi przełomowymi na mojej drodze ku weganizmowi. Jakie to myśli były tak piorunujące, że stwierdziłam, że muszę radykalnie zmienić swoje życie, bo zmieniła się oczywiście nie tylko moja dieta, ale przede wszystkim mój tryb życia. Porzuciłam dawne zajęcia, dawne zainteresowania i teraz praktycznie wszystko kręci się wokół ratowania zwierząt. Przecież wszystkie, niemalże wszystkie noce po kolei zarywam po to, aby produkować te filmiki.
I jedną z tych myśli było właśnie to, co mnie tak naprawdę naszło już lata temu. I był to jeden z tych momentów, które popchnęły mnie ku weganizmowi. Taka myśl, czy oby na pewno te istoty są istotami niższymi od nas. Nie jedna z tych istot może się tak naprawdę okazać kimś zdecydowanie wyższym od nas. Wiecie, skąd taki pomysł? Nie chodzi tylko o koncepcję reinkarnacji, której osobiście ani nie przekreślam, ani nie jestem w stanie zweryfikować. Nie wiem, czy tak jest, może tak być. Ale miałam inną myśl. Zanim dałam się pochłonąć sprawom dotyczącym weganizmu, praw zwierząt, moim głównym hobby była fizyka kwantowa. Kiedy obejrzałam filmik dotyczący, czy my jako ludzkość kiedykolwiek dotrzemy do prawdy, czy jesteśmy w stanie zbadać te najbardziej fundamentalne prawa rządzące rzeczywistością, na przykład, czy w ogóle jest możliwe przekroczenie prędkości światła i co wówczas się stanie, czy faktycznie czas zacznie się cofać, czy istnieją tachiony i, i tak dalej. Tego typu pytania. Czy kiedykolwiek znajdziemy na nie odpowiedź? Niestety, dowiedziałam się, że aby wprowadzić jakiekolwiek ciało w ruch przekraczający prędkość światła, potrzebowalibyśmy energii więcej niż jej jest we wszechświecie. Jest to jedno z licznych pytań, na które nigdy nie uzyskamy odpowiedzi. Tak samo jak nigdy nie dowiemy się, czym tak naprawdę są czarne dziury, co się w nich dzieje. Choć naukowcy i tak wykonali nieprawdopodobną pracę. Bardzo dużo zostało powiedziane na ich temat, jak na to, że nie mamy dostępu do ich wnętrza. Najprawdopodobniej nigdy nie zweryfikujemy, czym jest czarna materia. Materia, której jest więcej niż tej naszej i która potencjalnie może tworzyć ciała, czyli teoretycznie obok nas może być cała masa bytów świadomych, których może być znacznie więcej niż nas, bo tej materii czarnej jest zdecydowanie więcej niż tej naszej materii. Czyli teoretycznie duchy mogłyby być obok nas i nigdy tego nie zweryfikujemy. Na tyle pytań nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć i nigdy nie znajdziemy odpowiedzi. I ja, wyobraźcie sobie, postawiłam sobie takie pytanie. Co by było, gdybym znała odpowiedzi na te pytania? Gdybym była Bogiem i patrzyła na te mozolne dociekania ludzkości, która tak bardzo chce poznać prawdę, a i tak nigdy jej nie pozna. Patrzyłabym na ludzkość jak na takie robaczki. My z perspektywy Boga jesteśmy takimi małymi właśnie chrząszczami, małymi karaluszkami, które mozolą się, mozolą się, a i tak nie mają szansy niczego osiągnąć i niczego dokonać. Nasza wiedza jest tak nikła, to my tutaj się podniecamy, kim my jesteśmy jako ludzkość. Mamy takie niesamowite przekonania o swojej wyższości, o swojej wielkości, a tak naprawdę tak mało wiemy i nigdy się nie dowiemy.
I pomyślałam, czy z perspektywy Boga, czy bycie człowiekiem jest fascynujące, atrakcyjne, czy człowiek jest kimś tak szczególnym z perspektywy Boga? Wyobraziłam sobie, no może nawet niekoniecznie bycie aż Bogiem, ale weźmy na to takim aniołem, który i tak zna odpowiedzi na pytania, do których człowiek nigdy nie dotrze. I załóżmy, że ten anioł bardzo chciałby się wcielić po to, aby zaznać życia, takiej egzystencji, ziemskiej egzystencji, tych, tej całej skali emocji, doznań, wszystkiego, co się wiąże z tym naszym ziemskim życiem. Radości, przyjemności, nawet te prozaiczne przyjemności zmysłowe, doznanie smaku, wszystkie te subiektywne doznania, nawet bólu. Swoją drogą, ponieważ często pojawia się to pytanie, dlaczego ból, Bóg dopuszcza ból, pomimo że ja już na nie odpowiedziałam, dobra, odpowiem jeszcze raz. Naprawdę jestem przekonana, że jeżeli Bóg oczywiście istnieje, tak, przy takim założeniu, że Bóg nie rozumie bólu, ponieważ no, z założenia ból jest subiektywną percepcją, subiektywną interpretacją bardzo istotnego sygnału. Ból tak naprawdę z natury i z istoty jest istotną informacją, ważną z punktu widzenia przetrwania, informacją o tym, że dzieje się coś złego, że trzeba się wycofać, uciec, zatroszczyć, skupić się, chronić jakąś część ciała i tak dalej. Dopiero subiektywna interpretacja tego sygnału sprawia to, że to jest dla nas przykre. Jest to subiektywne, czyli znane tylko nam. Więc tylko my, <laughs> mający ciała, jesteśmy w stanie zrozumieć inną istotę posiadającą ciało, doświadczającą bólu. Więc teoretycznie jestem w stanie wyobrazić sobie, że taki potencjalny anioł, czy nawet Jezus mógł, jeżeli zakładając, tak, idąc tropem doktryny chrześcijańskiej, że chciał zaznać bycia człowiekiem. Jestem w stanie to zrozumieć. Myślę, że gdybym była aniołem, też bym chciała to poznać. Poznać, jak to jest. Myślę, że ciekawość tam musi być ogromna, <laughs> jeżeli istnieją takie istoty. To na pewno muszą być ciekawe, jakie to jest uczucie. Bycie człowiekiem, zaznawać radości, przyjemności, jak i bólu, śmierci. Też bym chciała to poznać. I pomyślałam sobie, gdybym była taką właśnie istotą, w jaki gatunek bym się wcieliła? Czy oby na pewno byłby to człowiek? Czy akurat człowiek jako gatunek jest atrakcyjnym gatunkiem dla takiego, powiedzmy, anioła, czy nawet dla samego Boga?
Wyobraźmy sobie, że Bóg też może mieć taki kaprys. Same mnie tutaj co po niektóre osoby przekonują, że no jak przecież Bóg może mieć ciało, no przecież Bóg y, może doświadczać czasu. No więc y, no to również może na przykład mieć taki kaprys właśnie chcieć doznać, przeżyć takie doznanie, jak to jest mieć ciało i żyć jak ziemska istota. Więc dobrze, przypuśćmy, że taki Bóg albo anioł, obojętnie, chce zaznać życia ziemskiego. Pomyśl, że ty kimś takim jesteś. Jaki gatunek byś wybrał? Co uważasz za taki najbardziej reprezentatywny gatunek, dzięki któremu mógłbyś doświadczyć osobiście, jakie to jest uczucie żyć tutaj na ziemi? Czy oby na pewno byłby to człowiek? Przecież człowiek z jego dążeniami do mądrości, z tymi pretensjami do bycia najważniejszym, do bycia koroną stworzenia, musi być naprawdę śmieszny, żałosny wręcz. Wręcz żałosny z punktu widzenia istot faktycznie wyższych. Przecież nasze odkrycia, wszystkie te naukowe, w ich oczach są infantylne, nieznaczące, nic nieznaczące. Oni może się śmieją, po co oni tak dociekają, no, no po, po co im to? No przecież za chwilę każdy z nich umrze i, i po, się być może dowie co nieco prawdy. Może się śmieją z nas, że z tych naszych dążeń. Wiedzą, że i tak nigdy nie do, dotrzemy do niczego, nie mamy takich możliwości, bo po to może tu jesteśmy na ziemi, żeby pewne rzeczy były przed nami zakryte. No właśnie, może właśnie po to tu jesteśmy. Po to, żeby żyć w niewiedzy, po to, żeby czegoś doznać, a nie po to, żeby do, dotrzeć do jakiejś prawdy. Więc ja myślę, że z perspektywy istoty naprawdę wyższej my jako ludzkość jesteśmy co najmniej śmieszni, być może żałośni, a chyba nawet naprawdę żałośni z tym swoim nadęciem. Poza tym tak bardzo wbici w to swoje linearne myślenie, przyczynowo-skutkowe, logiczne, to dociekanie. My mało żyjemy, mało żyjemy. Ja jestem przekonana, że zwierzęta żyją bardziej niż my. Bardziej czują, bardziej żyją, bardziej doświadczają, są bardziej prawdziwie żywe niż my. Więc kiedy się tak nad tym zastanowiłam, stwierdziłam, że gdybym była istotą wyższą, raczej nie człowiek byłby tym ciałem, w które chciałabym się wcielić. Kiedy obserwowałam moje świnki morskie, kiedy były jeszcze malutkie, nie wiem, czy widzieliście kiedyś popcorning w wykonaniu świnek. One po prostu dostają takiego szału radości z samego faktu, że żyją, to po prostu <laughs> no, tak się cieszą, tak wariują. Po prostu patrząc na nie, ja to widziałam. One żyją bardziej niż my. My jako ludzie to ćwierć żyjemy.
One naprawdę żyją. Tak jak no, nam rzadko kiedy chyba jest dane. One żyją. Więc wtedy pomyślałam, że gdybym była jakąś tam istotą wyższą, być może wcieliłabym się właśnie w świnkę. Chciałabym doznać takiej pełni, pełni życia, pełni egzystencji. Widziałam to na własne oczy. Świnki żyją bardziej niż my. Myślę, że to samo obserwujecie, jeżeli macie jakieś młode pieski, szczeniaki. Chyba może nawet młode każdego gatunku. Widziałam, że młode prosiaczki, jeżeli oczywiście są trzymane w godziwych warunkach, też potrafią doznawać takiego szału radości, też wariują, że ojejku. Podobnie chyba jak świnki morskie. Więc ja myślę, że gdybym była istotą wyższą, aniołem czy samym Bogiem, najchętniej wcieliłabym się w takie zwierzę, które w pełni żyje, zaznaje egzystencji, zaznaje. Więc raczej nie byłby to człowiek. I stąd moje pytanie, patrząc na gołębia, na kurczaka nawet tego z rożna, na szczura, którym uważasz być może, że możesz tak dysponować, że masz prawo nakarmić nim swojego kota. Zastanów się, czy oby na pewno jest on istotą niższą niż ty. Może jest to ktoś nieskończenie potężniejszy niż ty, mądrzejszy. Ktoś, kogo tożsamość, gdybyś poznał, padłbyś na kolana albo zalałbyś się łzami. Może jest to istota tak piękna duchowo. Może jest to nawet ktoś, kogo kochałeś. Może jest to twój zmarły rodzic. Nic nie wiesz na temat tożsamości zwierząt, których życiem tak łatwo dysponujesz. Trochę więcej pokory wobec świętości życia drugiej osoby. Trochę więcej pokory wobec tego, kim ta osoba może być, a kim ty jesteś, bo nie masz dostępu do tych informacji. Nie znamy prawdziwej tożsamości ani tych zwierząt, ani nawet nas samych. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia wkrótce.